Jestem samozwańczą królową zastojów czytelniczych. Cześć, to Julka. Jak przed chwilą widzieliście, zrobiłam coś a la piwo kremowe. Nie wiem, jest tak strasznie słodkie, że nie jestem... No dobra, nie no, jestem w stanie, kocham słodycze, także jestem w stanie go wypić, ale jest troszkę ciężko, nawet jak na mnie. Ale słodkie, ale cudo. Dzisiaj przychodzę do Was, żeby porozmawiać z Wami trochę o zastojach czytelniczych. Miewam je bardzo często. Mój najdłuższy zastój czytelniczy trwał około rok, półtora roku. Nie czytałam wtedy prawie wcale, o czym mówiłam w filmie, w którym opowiadam o wojnie makowej. Jestem swego rodzaju specjalistką w tej dziedzinie. Poopowiadamy sobie dzisiaj trochę, skąd te zastoje się biorą, jak je pokonywać. Polecę Wam parę osobistych książek, które mnie wyciągnęły już nieraz z zastoju czytelniczego. I zapraszam! <laughs> O, i najważniejsze, powiemy sobie też, dlaczego czasami warto zostawić ten zastój czytelniczy w spokoju i po prostu się z nim pogodzić. Skąd w ogóle się biorą zastoje czytelnicze? Wydaje mi się, że jest parę takich głównych powodów, które najczęściej się powtarza u różnego rodzaju typu wieku czytelnika. Jest to po pierwsze, jesteśmy zmęczeni, jesteśmy wyczerpani i nie mamy czasu czytać. Wydaje mi się, że wyczerpanie, zmęczenie i brak czasu mogą tutaj w sumie pójść razem. Drugim powodem może być nasze wypalenie. Na przykład, nie wiem, ostatnio czytaliśmy z tak dużym natężeniem, z tak dużą dużym zaangażowaniem w historię, w które czytamy, że po prostu się chwilowo wypaliliśmy i jesteśmy również troszeczkę zmęczeni tym czytaniem i pochłanianiem tak dużej dozy bodźców książkowych. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale nie potrafię tego jakoś nawet inaczej ująć, więc tak. Trzeci powód, któremu chyba najłatwiej jest zaradzić, to jest moment, w którym czytamy książki, które tak naprawdę nam się nie podobają i które nas nudzą. Nieraz tak miałam. Powiedzmy, stwierdziłam, że nie, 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 książki, które aktualnie czytam, są za mało dojrzałe, za mało wnoszą do mojego życia, są za mało edukacyjne, więc zabierałam się za literaturę piękną, z którą nie jest mi aż tak po drodze. Albo wybierałam książki, które tak naprawdę mnie nie interesują. I nie zrozumcie mnie źle, warto, naprawdę warto jest wychodzić ze swojego I nie zrozumcie mnie źle, naprawdę warto jest wychodzić ze swojego comfort zone i próbować nowych gatunków książek, filmów, muzyki. To jest naprawdę super. Ale zmuszanie się na przykład, nie wiem, do czytania Pierwsze z brzegu, czytanie Dostojewskiego, kiedy tak naprawdę nam się to po prostu nie podoba, moim zdaniem troszeczkę nie ma sensu. Oczywiście, jeżeli postawimy sobie za punkt honoru przeczytanie na przykład Braci Karamazow, które mają chyba z 1000 stron, jak się nie mylę, i bardzo chcemy to osiągnąć i bardzo chcemy tę książkę przeczytać, to ja Wam kibicuję, naprawdę. Ale nie róbcie niczego wbrew sobie. I moim zdaniem, jeżeli faktycznie macie takie postanowienie, że chcecie przeczytać jakąś książkę, która tak naprawdę Was nie interesuje, ale postawiliście sobie taki cel, chcecie ją przeczytać, spoko, wyznaczajcie sobie, ile stron dziennie trzeba przeczytać. Trochę takie zadanie dzienne, które musicie wykonać, nie wiem, tylko moim zdaniem nie warto jest postanawiać sobie, tak, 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 dzisiaj przeczytam 200 stron książki, która kompletnie mnie nie interesuje, bo to nie ma sensu. W taki sposób właśnie możecie wpaść w zastój czytelniczy i to nie jest tego warte. Postanówcie sobie, że przeczytacie 50 stron, 20, 30. Taka ilość stron, która dla Was jest komfortowa i przy której wiecie, że jakby nie przestaniecie kochać czytać. Natomiast jeżeli naprawdę nie podoba Wam się jakaś książka, no to wierzcie mi, życie jest za krótkie, żeby czytać książek, które nam się kompletnie nie podobają. Pomimo tego, że generalnie przez społeczeństwo uznawane są one za dobre. I to samo tyczy się muzyki, filmów, w ogóle sztuki. Nie warto, naprawdę nie warto. Zastój czytelniczy, który u mnie pojawia się chyba nawet częściej niż ten związany ze złym wyborem książek, to jest zastój czytelniczy, podczas którego ja po prostu mam ciekawsze zajęcie do robienia. Jeżeli waszym jedynym hobby jest czytanie, to to też jest super. Natomiast jeżeli macie inne zainteresowania i nie wiem, na przykład lubicie uprawiać jakiś sport. Nie wiem, powiedzmy, że jest to sport zimowy. Niech to będzie narciarstwo.
I nagle zimą macie możliwość wyjechania na narty i jako że jeździcie cały dzień, a wieczorem jesteście zmęczeni, to nie czytacie. Poświęcacie ten czas raczej na jeżdżenie na owych nartach, a wieczorem na odpoczynek. Czyli poświęcacie się po prostu innej pasji, którą macie. Nie ma w tym nic złego. I to jest przykład zastoju czytelniczego, który chyba nie warto jest zwalczać. Po prostu poświęcacie czemuś innemu więcej czasu, co jest w tym złego. To samo tyczy się na przykład zwykłej socjalizacji. Jeżeli lubicie spędzać czas z ludźmi, macie taką możliwość, no może nie teraz w trakcie pandemii, ale pomijając sytuację pandemiczną, w normalnych czasach. Rozumiem osoby, które mając do wyboru wyjście ze znajomymi, a zostanie w domu po czytanie książki, wolą wybrać czytanie książki. Spoko, jak najbardziej, to jest świetne. Ale jeżeli wolicie wyjść gdzieś na miasto ze swoimi znajomymi i zostawić książkę, halo, co jest w tym złego? No nie ma w tym nic złego, naprawdę. I przez ostatni miesiąc na przykład wolałam oglądać filmy i seriale i nawet czasami jakieś głupoty niż czytać książki. Oprócz tego nałożyło się też to, że zabrałam się za książki, które są chyba na ten moment dla mnie trochę zbyt wymagające. Na przykład zaczęłam czytać Zakon Drzewa Pomarańczy. No wiecie, to jest taka książka 1000 stron generalnie, no jest to troszeczkę cegiełka. I nie jest to konkretnie mój typ książki, bo ja jednak wolę, jak fabuła jest bardziej rozbudowana kosztem budowania samego uniwersum. Chociaż bardzo lubię taki dobry world building, ale pomijmy to. Generalnie trochę mi się nudziła ta książka. Więc ją zostawiłam w połowie, potem zaczęłam czytać Norwegian Wood, w którym praktycznie nic się nie dzieje. Nie mówię, że to jest zła książka, no ale tam się praktycznie nic nie dzieje. Więc znowu zostawiłam tę książkę samą sobie. Potem zaczęłam czytać Demon i Mroczna Toń, która jest naprawdę ciekawą książką, ale przez to, że ostatnie dwie książki w ogóle mnie nie wciągnęły, to ta również mi w ogóle nie szła. I przez miesiąc niczego nie ruszyłam tak naprawdę. I wczoraj stwierdziłam, że basta. Jeżeli tak to dalej ma wyglądać, a naprawdę chcę wrócić do czytania, bo skoro już i tak obejrzałam 5 sezonów The Office, znowu obejrzałam Igrzyska Śmierci, obejrzałam wszystkie 3 części Więźnia Labiryntu i parę innych trochę głupich filmów po drodze, to jednak chcę wrócić do czytania, bo po prostu naszła mnie znowu taka ochota. I nie zabrałam się za kolejną książkę, która może byłaby dla mnie zbyt wymagająca. Zabrałam się za jakąś lekką książkę, którą miałam na czytniku i to był bardzo dobry pomysł, bo się w nią wciągnęłam. I wydaje mi się, że to jest najlepsze rozwiązanie przy zastojach czytelniczych. Przestanie wmawiać sobie, że musimy zawsze czytać coś, co nas będzie rozwijać, co nas będzie edukować, bo czasami naprawdę warto jest przeczytać coś, co po prostu będzie nam dawało frajdę, nawet jeżeli jest to w pewnym sensie zła książka. Chociaż ja i tak uważam, że jeżeli chodzi o złe i dobre rzeczy w sztuce, czyli w filmie, książkach, czymkolwiek innym, to to jest bardzo obiektywna sprawa. Ale o tym poopowiadam w innym filmie, bo mam na ten temat dość spore przemyślenia i chcę to poruszyć również.
I nie ma sensu... I dobra, podsumowując, nie ma sensu zmuszać się do czegoś, czego tak naprawdę nie chcemy robić. Nie mówię tutaj o książkach, które musicie przeczytać na przykład do szkoły czy na uniwerek, ale o książkach, które mają wam mimo wszystko sprawiać przyjemność. Amen. I jak wyrwać się z zastoju czytelniczego? Najprostszym sposobem, który mi zawsze pomaga, to jest przeczytanie, może nawet nie całej, ale chociaż fragmentarycznie, książki, którą za dzieciaka kochaliście i uwielbialiście. Dla mnie jest to oczywiście albo Harry Potter, albo Percy Jackson, albo w ogóle jakakolwiek inna książka Ricka Riordana. Albo na przykład, o, Igrzyska Śmierci to jest też kolejna seria, którą oczywiście za dzieciaka uwielbiałam, dalej uwielbiam. I przeczytanie fragmentu, rozdziału ulubionej części danej serii naprawdę może znowu Was wprowadzić w taki mudzik do czytania. I możecie znowu jakby zatęsknić za poznawaniem nowych światów, nowych historii. Także tak, to jest naprawdę świetny sposób na wyrwanie się z zastoju. Oglądanie BookTube'a też jest dobrym sposobem, żeby wrócić do czytania. W szczególności jak widzi się na przykład jakieś podsumowania. Chociaż dobra, jeżeli chodzi o Booktube, to motywacja przez Booktube może iść w dwie strony. I może serio motywować, a może demotywować do czytania. Wynika to z tego, że społeczność booktube'owa, nie chcę powiedzieć, że jest toksyczna, bo moim zdaniem to jest jedno z najmniej jakby toksycznych miejsc na YouTubie, naprawdę. Ale taka mini toksyczność, powiedzmy, tego środowiska jest taka, że ma się takie wrażenie, że żeby powiedzieć tak, kocham czytać książki i jest to moja pasja, to trzeba czytać ich 30 miesięcznie. Nie, to w ogóle tak nie działa. Oczywiście, jeżeli chcecie czytać 30, 40, 50 książek miesięcznie, spoko, droga wolna, świetnie. Ale jeżeli czytacie 4 książki miesięcznie, 2, jedną, cokolwiek, to i tak jakby nie umniejsza to wam. Dalej kochacie czytać książki, dalej jest to wasza pasja. Nie czujcie takiej presji, że musicie czytać właśnie te 20-30 książek miesięcznie, żeby nazywać się czytelnikiem. Bo Booktube może jakby dawać takie wrażenie, że trzeba faktycznie tyle czytać, żeby być takim, wiecie, dobrym, przykładnym czytelnikiem, a to wcale tak nie działa. Hu, hu, hu. Kiedy ostatni raz ty jakąś książkę przeczytałaś? No jaka tu jest korelacja, przepraszam bardzo. I na koniec mam dla Was parę polecajek książkowych, które wydaje mi się, że naprawdę mogą Was wyrwać ze zastoju czytelniczego. Są to w większości, bo nie wszystkie, lekkie, przyjemne książki, które mnie na pewno by wyrwały z zastoju czytelniczego. Red, White and Royal Blue autorstwa Casey McQuiston, Horyzont Jakuba Małeckiego, Cud Miód Malina Anety Jadowskiej oraz oczywiście Percy Jackson i Harry Potter. Zawsze, zawsze, zawsze by podziałały. Na koniec chciałabym Was szybko zaprosić na mojego Spotify'a i Instagrama. Na Spotify'u jest trochę playlist czytelniczych, trochę do nauki. Może akurat ktoś z Was znajdzie tam coś ciekawego dla siebie.
I widzimy się w następnym filmie. Cześć! Zgubiłam się chyba trochę w myślach.